Jeżeli nie dysponujecie index checkerem, jeżeli być może nie macie Helium10, to tak naprawdę w wyszukiwarce na Amazonie wystarczy podać ASIN waszego produktu i po spacji słowo kluczowe, na które chcielibyście sprawdzić, czy dany produkt się wyświetla. To mamy tutaj jasność, że ten produkt jest jak najbardziej wyszukiwalny. Natomiast na słowach kluczowych, na których tego nie mamy, mamy od razu informację, mimo że w Cerebro potencjalnie te słowa kluczowe wyświetlają się, no bo weźmy tutaj te przykłady tych słów kluczowych bardzo mocno brandowanych. Mamy na przykład tutaj Sharkoona. Sharkoon Stuhl, nie wyświetlamy się na to organicznie, wiemy na 100%, że nie jesteśmy na to potencjalnie zaindeksowani. Ale Amazon zrozumiał nasz produkt na 44. miejscu jako właśnie Sharkoon Stuhl. Bardzo często, kiedy sprzedajecie buty, koszulki, ubrania albo produkty dedykowane na przykład do mężczyzn lub do kobiet, to wydaje się, że te produkty są dla mężczyzn lub dla kobiet, natomiast często kupują je i mężczyźni, i kobiety. I wtedy bardzo często pojawia się sytuacja, że nie indeksujecie się na tym słowie kluczowym dla potencjalnego waszego klienta. Czyli wasz klient totalnie nie jest w stanie was wyszukać.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.